Gospodyni z Polski nauczyła mnie, jak gotować tak pysznie. Pokrój ziemniaki w cienkie plasterki. Umieść w garnku. Zalej zimną wodą. Gotuj przez 10 minut. Umieść ugotowane ziemniaki w naczyniu do pieczenia. Dopraw solą. Czarny pieprz. Podsmaż drobno posiekany czosnek. Z plasterkami grzybów. Dopraw solą. Czarny pieprz. Posyp smażonymi grzybami ziemniaki. Zetrzyj ser na drobnej tarce. Dodaj kwaśną śmietanę. Dokładnie wymieszaj. Rozprowadź mieszankę na ziemniakach i grzybach. Piecz przez 25 minut. Pokrój dwie marchewki w cienkie plasterki. Dodaj pokrojone wzdłuż ogórki do greckiego jogurtu. Dodaj miód. Sok z cytryny. Zgnieciony czosnek. Drobno posiekana pietruszka. Sól. Dokładnie wymieszaj. Polej sosem warzywa. Wymieszaj sałatkę. Posyp ulubionymi ziołami i odkryj smaki tej doskonałej potrawy.